Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Wotan, to kolejny odcinek z Cywilizacji 6. Gramy dalej Egiptem, próbujemy podbić cały świat i rozpowszechnić też naszą religię na cały świat. W sumie nie wiem jeszcze, jakie zwycięstwo będę tutaj próbował zdobyć, jak na razie po prostu chcę jak najbardziej się rozwinąć, jak najwięcej mechanik gry poznać, tak żeby po prostu w kolejnych seriach byłoby mi już łatwiej na tym wyższym poziomie trudności, no bo nie ma co się oszukiwać, tu jest bardzo, no, znaczy to jest poziom czwarty czy piąty, więc on nie jest zbyt duży. O kurde, że źle zrobiłem. Bardzo źle zrobiłem. O, chyba stracę tych fajnych zwiadowców. No niestety, tak już czasem musi chyba być. Da, to jest Niemcy zwiadowcy. Okej, tutaj mamy barbarzyńców wojowników, więc chodźmy do nich troszeczkę bliżej, podejdziemy. I lecimy dalej, jedna tura i będziemy mieli oczywiście tutaj już, jak widać, kupca, którego wyślemy prawdopodobnie do Sztokholmu lub może właśnie do Niemiec. Zobaczymy, ja sobie mam dodatkowe złoto, z tego co pamiętam, czekajcie, ja zobaczę. No pokażcie mi tutaj, proszę was bardzo. Tak, mam twoje szlaki handlowe do inicjacji zapewniają Egiptowi plus 4 złota. Szlaki handlowe inicjacji do Egiptu dają mi plus 2 złota, a innym plus 2 żywności. Dobra, to chyba tyle, tak, tyle. Dobra, lecimy dalej z naszą rozgrywką. Okej, z tego co widzę, to wszystko jest dobrze. Następna tura i zobaczymy, czy umrę tam z zwiadowcami, czy nie. Halo, zwiadowcy? Co tu się dzieje? Widzę, że myślisz podobnie jak ja. Pochwalam twoje decyzje związane z ustrojem. Spoko, do widzenia. Okej, żyjesz? Czy nie żyjesz? Nie żyjesz. Nie żyjesz, co nie? Czy żyjesz? Nie żyjesz. Kurde, mnie psina przeżył. Nie! Psa też zabili, kurde. Dobra. Okej, co my tu możemy? Dobra, 7 złota. Aha. 7 złota, 1 nauki, 2 religie, jeśli pójdziemy tutaj do Achen, do Kandi. 7 złota, 3 religii. 3 religii, tak? Przydałoby się. Chyba że nauka. To czekajcie, 12... Aha, jak daleko to jest? Sztokholm, 7 nauki, 7, a 7 złota, 2 nauki. Zróbmy tutaj.
Ten szlak handlowy nie tylko przyniesie bogactwo naszej cywilizacji, ale też z czasem wydepcze drogi między naszymi miastami. Dzięki nim nasze jednostki nie są spowalniane przez trudny teren, który przekraczają.
A, fajnie, czyli po prostu będziemy robić tak jakby co powiedzieć, drogę po prostu między naszymi miastami. Super, podoba mi się to. Udało się poszerzyć wiedzę o waluta. Super. O właśnie, już tutaj, o patrz, patrz jak ma wyrąbane. Siedzi sobie z jakimś kijoszkiem, czy czym w ogóle, co to ma on? Czekajcie, nie widzę, kurde. To jest marchewka na kijku? Chyba tak, <laughs> dobra, mniejsza o to. Nie, wy. Chodźcie tutaj.
Tamta ekipa też zaraz będzie mogła się ruszać, a w tym momencie ja mogę coś zbudować, dlatego też wybierzmy produkcję. I co ja bym chciał? Starożytne mury, spichlerz, dzielnica świątynia, kampus, dzielnica wojskowa, piramid nie mogę niestety, osadnicy, budowniczowie, zwiadowcy taren, łucznicy. To by mi się najbardziej przydało. Nie mam pojęcia. Spichlerz jest tylko 3 tury w sumie i dostajemy dzięki temu żarcie i też 2 do obszarów mieszkalnych, to jest w sumie dobre. Starożytne mury też są spoko. Spichlerz. Na początku spichlerz. On długo nie będzie się budował, a dzięki temu dostaniemy naprawdę fajne bonusy, będziemy mogli mieć dużo więcej ludności, bo w tym momencie, czekajcie, mamy 5 obywateli, a 7 obszarów mieszkalnych, tak? A wtedy będziemy mieć 9, dużo lepiej. Tylko teraz tak, widzę tutaj właśnie zasoby luksusowe 1, udogodnienia, a rozrywki też 1. Właśnie, musimy jakoś tutaj ogarnąć tą rozrywkę. Z tego co widziałem, to ona chyba była tutaj. Właśnie, patrzcie tutaj. Koloseum, też tutaj arena, rozrywka i tak dalej. 3 udogodnienia rozrywki. O Boże. Ja to chcę. Ja to chcę. Ale niestety nie wiem, czy to zdobędziemy. Zobaczymy. Z radością obwieścimy światu, że jesteśmy z wami w przyjaźni. Okej, spoko, na razie z Niemcami możemy być w dobrych stosunkach. My się rozwiniemy, a potem ich rozwalimy. Takie mamy ten. Epoka klasyczna. Yeah! Przechodzimy dalej.
Pojawiła się okazja wprowadzenia nowszego, skuteczniejszego systemu rządów. Wzmocnijmy swoje poczucie tożsamości i wdróżmy nowe doktryny, by lepiej władać naszymi.
Okej.
Człowiek na koniu jest i duchowo, i fizycznie większy od człowieka idącego na piechotę.
Super.
Dziel i rządź to dobre motto. Nawet lepsze jednak jest jednocz i prowadź.
No w sumie jednocz i prowadź, to by było bardzo dobre ten motto. Dobra. W tym momencie my po pierwsze tak, czekajcie, ustrój. Okej, teraz który ustrój chcemy? A, tu byśmy mogli dwie wojskowe, dwie, w sumie jedną gospodarczą i drugą, jaką chcemy włożyć. Produkcja cudów. To by było fajne. Plus stolicę to otrzymuje +1 do rodzaju, do wszystkich rodzajów dochodu. Autokrację zróbmy na razie. Nie wiem, czy mogę to potem zmienić w sumie.
Chyba nie. <laughs> A może kiedyś będziemy mogli, zobaczymy. Dobra, to teraz tak. Zostawiamy to na razie. W tym momencie mamy, co tu mamy jeszcze, co to jest? Tylko, że tu nie mamy miejsca. A tu byśmy mogli wrzucić na dół, dobra. Pierwszy emisariusz, którego wyślesz do każdego miasta państwa, liczy się jako dwóch emisariuszy. O kurde! To jest spoko! 2 punktów wpływów na turę, by uzyskać emisariuszy państwa miasta. 2 punktów. Mamy 3 punkty na wpływu na turę. Tak byśmy mieli 5. Byśmy szybciej robili tych emisariuszy. Fajne, fajne, ale... Kolonizacja nie, geodeci też nie, złoto dzięki wszystkim szlakom handlowym nie. A 30 do produkcji budowniczych też nie, we wszystkich miastach produkcja, to by było spoko. Ale kurde, to by było lepsze chyba. Czekaj, ja bym wojskowy bierzemy, bo mamy jedno do zrobienia. Też jeszcze produkcja jednostek. Mniejszy koszt jednostek. Weźmy sobie to. A tutaj wrzućmy... Wiecie, myślę tak, albo sobie powiększyć tutaj wiarę znowu, albo produkcję we wszystkich miastach, albo pójść w tych emisariuszy. To mi da więcej chyba bonusów. Tylko czy liga dyplomatyczna, czy plus 2 punktów wpływów na turę? Bo w sumie wtedy bym dużo szybciej zdobywał nowych emisariuszy. Dzięki czemu bym mógł też ich częściej wysyłać, ale z drugiej strony mogę ich zdobywać wolniej, ale jak już wyślę pierwszego, to liczy się za dwóch, więc od razu bym wchodził tam na 3 punkty. Myślę, że wezmę sobie jednak charyzmatyczny przywódca. I tak zatwierdzimy to wszystko. Ok. I osadnicy niech sobie podejdą tutaj. Co jest? Nasze różnice ideologiczne to tylko czubek góry lodowej. Nie potrafię zaakceptować sposobu, w jakim żyć swoim ludem. O spoko, spoko, gościu. Za chwilę mówiłem, że się cieszy z nas. Dobra, założenie miasta. I mamy... Iwnw. <laughs> Nie wiem, jak to dobrze przeczytać nawet. Ale to jest dziwne miasto. Dobra, zostawimy tutaj łuczników, żeby się powiedzieć. O Boże, tu są jeszcze jedne kraby. Przez to na handel idzie od razu zaraz. Wszystko. Dobrze, bardzo dobrze. Mi się to podoba. Dobra, tu produkujemy. Okej, badania. Jesteśmy już w klasycznej. Widzę, że Chiny i Niemcy są z tyłu za nami. Widzę, że jednak ten poziom piąty, tak? Piąty, czwarty, czwarty chyba, czy piąty. Czekajcie, książę jest czwarty, tak? To jest trochę mało, jak oni tak wolno się rozwijają. Dobra, nic. Tą serię tak skończymy jakoś, na przynajmniej na szybkości, a następnym już zagramy na królu. Dobra, młyn wodny zrobimy sobie jeszcze tutaj na szybkości, a tutaj, jeżeli chodzi o ideę, to już możemy sobie coś lepszego wybrać. Tradycja wojskowa. O, tutaj, cud wyrocznia, właśnie.
Trzy tury, róbmy to. Róbmy to na wzgórzach, mamy tu wzgórza, możemy zbudować cud, tak? A jak wiecie, ja cuda lubię budować, więc wybierz produkcję jeszcze. A w tym mieście, dobra. O Boże, to miasto to zanim cokolwiek zrobi, to chwilę minie. Ile mam hajsu? Mało hajsu, żeby cokolwiek kupić. Dobra, słuchaj, rób spichlerz. Co by to szybciej miasto rozwijać. Najwyżej jakoś pójdzie. Dalej. Dobra, jednostka bez rozkazów. Dowal im. Nie ma, że boli. Znaczy boli, mało leć. <laughs> Ale do barbarzyńców nie nas. Exp dodatkowy dostaliśmy, dobra. I tutaj jest kolejny obóz barbarzyńców, który trzeba rozwalić, ale na razie nie mamy jak za bardzo. Przyjaźń, no spoko, przyjaźń mamy. A w ogóle możemy handlować. Chciałem zobaczyć. Elementy plotek. Brak nowych elementów. Poziom dostępu. O co tu chodzi? Aha, czym większy poziom dostępu, tym więcej wiem. Dobra. Spoko. Nasze stosunki. Odmienne ustroje, no wiadomo, ale on przejdzie na ten ustrój, to będzie miał wtedy dobrze. Na razie jest przyjaźń, spoko. Wyślij delegację, kosztuje 15 sztuk złota. Nie chcę, ja bym chciał handlować. Złóż propozycję. Okej, jest handel. Tylko że w sumie to nie ma za bardzo co zrobić. No nie ma surowców luksusowych z tego co widzę. Dobra. Puśćmy turę, zobaczymy co się stanie. O, patrzcie, tu się robi ta chyba. Dróżka. Widzicie? Fajnie. Przeżyj, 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 przeżyj. Przeżyłeś, dobrze. Brawo. Brawo, panie. I w tym momencie ty najlepiej jakby się wycofał. Okej, fajnie biega nawet. Fajna animacja. Animacja. Dobra, ty na razie możesz się tak, zdrowie tak. Nie ma problemu. Tutaj robimy jedna tura spichlerz. Okej, następna tura. Mistycyzm za dwie tury będziemy mogli robić wyrocznie. I w sumie to bym chciał zrobić, bo to daje Panteon Wielkich Ludzi, patronat Wielkich Ludzi kosztuje o 25% mniej wiary. Dużo. Dużo daje. Dzielnice w tym mieście zapewniają plus 2 punkty wielkiego człowieka. Okej, w sumie muszę zacząć dzielnicę budować. Co to w ogóle było? Co on tak z nim jakimś gość rzucił nim?
Nie próbuj wymyślić koła na nowo. Wystarczy zmienić kierunek, w którym się toczy.
Okej, spoko. Zabiłbym go, ale bym też pewnie umarł. A nie wiem, czy chcę. <laughs> No nie chciałem umrzeć, na pewno nie chciałem umrzeć. Ale z drugiej strony bym miał z nim spokój. Próbujemy, a spróbujmy.
Przeżyję? A, przeżyłem. Chyba 0 HP, 1 HP. O Boże. O nie, zrespili się. Nie, fuck, nie widziałem tego. O kurde. Aj, szkoda. Bardzo, bardzo wielka szkoda. No nic. Terakotowa armia. Nie chcę. Kolos by był fajny. Zróbmy sobie to. Tylko że tu musimy mieć te inne. Czekajcie, dzielnica z akweduktem. Dzielnica. W postaci rzeki, jeziora oraz oazy albo góry. Miasto, które nie posiada jeszcze słodkiej wody, otrzymuje z tego tytułu do 6 obszarów mieszkalnych. Miasta, które mają już słodką wodę, otrzymują zamiast tego 2 obszary mieszkalne. Aha, spoko. To nie ma problemu takiego, żeby to zbudować. Dobra, zróbmy sobie to. Ok. Produkcja. Dobra, czyli spichlerz mamy. Super. Młyn wodny, 3 tury, żywność, produkcja by była. I z ryżu byśmy dostali kolejną produkcję, a czyli kolejną żywność. Okej, równie dobrze byśmy mogli coś zbudować innego. Na przykład rydwan. Galera. A jeszcze mi powiedzcie, bo ja tu bym chciał wiedzieć w sumie. Galera, a łodzie rybackie. A, to ja mogę tam budowniczym pójść po prostu zbudować to. Dobra, spoko, to rozumiem już. Czy ja chcę galerę? W sumie bym mógł pozwiedzać troszeczkę tutaj po wodzie. To są dwie tury. Ale tu dwie dzielnice zbudujemy w końcu jakoś może, właśnie. Świątynia. Gdzie? Aha, i teraz każda dzielnica daje trochę więcej. Jakbyśmy tu zbudowali, to byśmy mieli tylko ze stolicy. Tu zbudowali, byśmy mieli z dwóch pól. Tu z dwóch pól. Ale ulepszenie zostanie usunięte. Mhm. Usunięcie lasu, spoko. Plus 1 wiary, tak? Za pole lasu. Plus 2. Za pola gór. Plus 3, o! 3 wiary tu byśmy mieli. Tylko musimy kupić to pole. Zróbmy to. Kupmy i patrzcie, pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. Dobra, robimy tutaj tą dzielnicę świątynną. I ona się zbuduje za ile? Za 5 tur, okej, dobra. Nie ma problemu. Trochę szkoda, że całe złoto wydałem, ale... O. Ktoś mnie uratował chyba.
Albo i nie. Zaraz zobaczmy. Nie idźcie do mnie, nie idźcie. Idźcie bij z nimi. On cię Nie! Nie! Fuck! Straciłem mojego wielkiego wojownika. Tak długo się bronił. Ale miał jedno życie, więc w sumie to...
Lubię mawiać, że praktykuję wojowniczy mistycyzm. Jestem absolutnie pewien rzeczy, o których nie do końca mam pojęcie.
<laughs> Absolutnie jestem pewien rzeczy, do których nie do końca mam pojęcie. To jest piękne. Połowa internetu.
Wasza wysokość, mamy do dyspozycji emisariusza. Możemy użyć go do
Okej. Spoko, czaję cię, babko. Co tam mówisz do mnie? Plus jedno miejsce dla obywateli. Ej, fajne nawet. Wielki pisarz, liczba punktów natury plus 1. Jedno miejsce dla wielkie dzieło literatury. Dobra. Dzielnica kulturowa, okej. Spoko. O, rozrywkowa. Może tradycję wojskową w końcu zrobimy, bo tak olaliśmy to bardzo. W sumie bym chciał jeszcze zobaczyć, ile by mi zajęło wyrocznię zbudować. 10 tur. Gdzie mogę ją zbudować? W różnych miejscach. Tu bym mógł zbudować. W sumie to, kurde, tu 4 tury co prawda jest, ale boję się, że ktoś mi ukradnie ten cud. A to w sumie wyrocznia przyda się to bardzo. Dobra, świątynia się tam potem zbuduje. Zróbmy sobie cud na początku. 10 tur. Okej, fajnie. Tam jeszcze ile? 7 tur i będziemy mieć spichlerz. Jest spoko. Dobra. Patrzcie, jak pięknie drogę robią. Ale w sumie teraz jestem bezbronny tak naprawdę. Wyślij emisariusza. Dobra, gdzie ja chcę? Tu jest z wiary. A to są zdobyte premie, fajnie. Potwierdź umiejscowienie. O. Tu mam dwóch już? W Sztokholmie? O, mam dwóch. Fajnie, czekajcie, pokażcie mi Sztokholm. Mam dwóch, tak, bo zadanie zrobiłem przecież. Nawróć miasto, państwo na swoją religię. Okej. Okej. Ja ci tu wyślę trzeciego, dostanę wtedy więcej nauki. I to jest fajne. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Tutaj by było tak. Mogę kliknąć? Nie, nie mogę tu kliknąć. Nie, ja chcę wysłać emisariusza. Gdzie go mogę wysłać? Skąd go mogę wysłać? Miasta państwa, tutaj. Wyślimy. Trzeciego. Dobra, i teraz prawdopodobnie powinien dostać tutaj ten bonus. To byłoby fajne. Co ja tam włączyłem? Wielkie dzieła włączyłem przypadkiem. Dobra, następna tura.
Kurde, możliwe, że trochę źle zrobiłem. Bo teraz nie mam wojska. W sumie tymi łucznikami ja się przemieszczę tutaj. To miasto powinno się obronić, znaczy bronić. No, nikt nie powinien go atakować, bo tu z tej strony jestem broniony przez Sztokholm tak naprawdę. Chyba że gdzieś tu się coś zrespi. A od dołu będę bronił właśnie w razie czego swoich... A, patrzcie, już mi chcą rabować mój szlak handlowy. O kurde, ja go stracę. No nic tu nie zrobię niestety. Dobra, to jest natura. Gdzie on w ogóle? A, on bo naokoło jedzie. A ten by nie mógł? I został zdobyty. Kurde.
Ich verstöre meine Feinde und ob ihr ihnen helft, auch ich.
Co on chce ode mnie? A, spoko, nara. Tradycja wojskowa, okej. Mógłbym zmienić teraz je. 2 punkty wielkiego naukowca naturę, 2 punkty wielkiego generała naturę. Mhm. Mogę zmienić ustrój? Mogę, o! Czekajcie. A nie, czekajcie, bo to mam premię do produkcji cudów. Na razie z tym zostajmy. Tak. A, niestety, kurde, straciłem gościa. Trochę lipa. No ale nic co zrobić. Skończymy szybko wyrocznie. 8 tur, co prawda to nie jest tak szybko. O, zadanie od państwa miasta ukończone. A dlaczego? A, bo moja religia tu jest już. Ciekawe ile ja mam wyznawców. Czekajcie, zobaczę tutaj. Zwierzeń, 1.8. Okej. O, tu jest żelazo też. Nie widziałem go wcześniej. Spoko. Spoko, spoko. Okej, mamy unikalne, tak? Dzielnice zapewniają jeden punkt wielkiego człowieka swojego typu. Wielki pisarz, wielki artysta, wielki muzyk w przypadku dzielnic kulturowych. A, spoko. Czyli ze świątyni będę miał wielkiego proroka, prawdopodobnie. Okej. To mi się podoba. Tak w ogóle to ja bym chciał też zobaczyć. Czekajcie, moja religia. Sztokholm ma 2 wyznawców. Egipt ma 5. Okej. Podoba mi się cały czas, jestem pierwszy, jeśli chodzi o religię. A i muszę ciągle tą kaplicę czy coś takiego wybudować. Dobra. Okej. Emisariusza mam drugiego jeszcze? Ja mam dwóch tutaj. Dwóch dostępnych. Gdzie lecimy? Wiara? Candy, czekaj, zobaczymy, co oni tu mają. Za każdy odkryty nowy cud natury. Niestety nie mam żadnego cudu natury.
Aha, jakbym miał dużo dzielnic, to bym dostał za każdą złoto i kulturę. To w sumie jest fajne. Dobra, a tutaj? To jest zajebiste! Twoje miasto otrzymuje plus 15 do nauki zawsze, gdy nie prowadzisz wojny z inną cywilizacją. Biorę to, oczywiście, że to biorę. A to jest to. I to jest to. Oczywiście, biorę jak najszybciej. Dobra. I tura. I teraz zobaczymy, jak będzie nauką.
汝观寡人疆域之广，文物之盛，而 贵国何有乎？
Dzieła państwa środka. Spoko. Jaką odpowiedź mogę? Do widzenia. No to nara. 12-7. Urośnie nam zaraz to. Zaraz zobaczymy. Czekać. Nie no, 12-7 dalej mamy. Czekajcie mi państwa miasta. O co chodzi? O Boże, nie potwierdziłem. <laughs> Oj, cały ja. Dobra, zbliżają się barbarzyńcy, ale spoko, ja mam łuczników tutaj, myślę, że sobie poradzą. Okej, która? Jak tam miasto na górze? 3 tury mam spichlerz, będę szybciej produkował wojsko. Bardzo dobrze. Bardzo, ale to bardzo dobrze. I muszę ten szlak handlowy znowu zrobić, bo z niego, no 7 zł to zawsze spoko jest.
Jedyne, o co proszę, to żaglowiec i gwiazda, którą mógłbym się kierować.
Okej. Spoko, strzelamy. Patrz, jak pięknie. Od razu wysiekani. I nie ma ich. Rośnie exp, super, o to chodzi. Wybierz badania. Myślę, że pójdę... Co to są? Rycerze. O kurde, bym mógł rycerzy mieć. Ale ja chcę to. Dobra. Okej, jak w ogóle to jest z tymi? Dwa. O kurde. Muszę tą bawełnę też złapać, wiecie? Czekajcie, gdzie ja tu w ogóle miałem bawełnę? Tu miałem bawełnę. I tyle jest luksusowych cudów dookoła mnie. Tu jest bydło, to dodatkowy zasób. No, jeszcze jedna tura i kończymy. Katolicy w Niemcy założyli. No to będziemy się bili tutaj, o właśnie. To kto będzie miał lepszą religię. Dobra, panowie. Myślę, że czas na to, żebyście dostali. Pięknie. Czy ja mogę kupić jednostkę? Zwiadowcy 80 sztuk, a wojownicy 100 sztuk. Łucznicy 130. Łucznicy 170. No kurde, no nie za bardzo mam jak, ale dobra, może jakoś wygram. No na pewno tutaj rozwalą mi tutaj wszystkie te moje ulepszenia, no ale co zrobić?
Dobra. To tyle, dobra, tyle, tak mówiłem, jedna natura to jedna natura, bo jeszcze jeden odcinek muszę dzisiaj nagrać. A już jest późna godzina, 23 prawie. Dobra, dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało, jeśli tak, to zostawcie łapę w górę i widzimy się już za chwilę w ostatnim odcinku już dziś, czy to w sumie nawet będzie jutro, bo możliwe, że już przekroczymy 24 godzinę. Dobra, na razie, pa, see ya.